Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam 10 sztuczek do Windowsa i komputera. Dzięki nim komputer zacznie się włączyć trochę szybciej, będziecie mieć więcej miejsca na dysku, a nawet zaobserwujecie lepszą wydajność w grach. Jednocześnie nie musicie się martwić, że coś popsujecie, bo są to sztuczki przeznaczone raczej dla mniej zaawansowanych użytkowników. Także co? Zaczynamy! Kiedy instalujemy nowe programy, te często mają w sobie pewne składniki, które uruchamiają się z systemem, a to wydłuży czas uruchamiania. Pozbądźmy się tego. Wchodzimy do menedżera zadań. W tym celu używamy skrótu Ctrl plus Shift plus Escape. Teraz przechodzimy do zakładki Uruchamianie. Tu znajdziemy listę programów, które mogą być uruchamiane wraz z systemem. Interesuje nas kolumna stan, bo to ona określa, czy faktycznie coś jest na rzeczy. Klikamy na dany program, a następnie na wyłącz. Tutaj jedna uwaga, nie wyłączajcie wszystkiego, by później nie szukać pewnych programów ręcznie. Sterownik Realtek HD Audio czy pewne małe dodatki możecie sobie zostawić, natomiast nie ma potrzeby, by Spotify czy komunikator internetowy włączały się z systemem. Kończycie pracę, wyłączycie komputer i za godzinę czy dwie znowu do niego wracacie, no to wtedy lepiej jest pomyśleć o hibernacji lub uśpieniu, dzięki czemu wrócicie do obowiązków dosłownie po kilku sekundach. Na pasku Start klikamy na lupę lub na pole wyszukiwania i wpisujemy panel sterowania. Następnie wchodzimy w opcję zasilania. Po lewej stronie odszukujemy opcję Wybierz działanie przycisków zasilania. Tutaj może pojawić się nowe okno wymagające potwierdzenia. Później pojawia nam się takie, w którym możemy wybrać, co ma się dziać po kliknięciu w przycisk zasilania lub po zamknięciu pokrywy laptopa. Hibernacja polega na zapisaniu stanu dysku i utrzymaniu jego zasilania, dzięki czemu komputer szybko wraca do pierwotnego stanu, bo jest on odczytywany z naszego dysku w takim samym stanie, w jakim wszedł w hibernację. Uśpienie natomiast to zachowanie stanu pamięci RAM, co też wpływa na szybkość uruchamiania. Obie opcje są dobre, ale pamiętajcie, by nie korzystać z nich, jeśli nie zamierzacie włączać komputera przez najbliższe dni. Zanim przejdziemy dalej, warto wspomnieć, że wszystkie omawiane tu sztuczki wzięliśmy z naszej książeczki Komputer Świata. 100 najlepszych wskazówek do komputera i Windows. Znajdziecie w niej nie tylko porady do Windowsa, ale też najważniejsze sztuczki do przeglądarek internetowych, programów graficznych czy triki, które zwiększą waszą prywatność. Książeczkę kupicie w formie cyfrowej na ksplus.pl lub w wersji drukowanej w sklepach. Możecie też rzucić okiem na inne nasze propozycje, a teraz wracamy do poradnika. Windows 10 jest dość ładnym systemem, trzeba przyznać, a to zasługa animacji, które niestety nieco obciążają nasz komputer. Możemy to poprawić. Pokazana tu opcja jest dla tych, którzy mają nieco starsze pecety i system ewidentnie działa im wolno. Wyłączymy bowiem wszystkie dodatkowe efekty wizualne. Wciskamy klawisze Windows plus E, co przeniesie nas do eksploratora Windows i klikamy prawym przyciskiem myszy na ten komputer, a potem na właściwości.
Po lewej stronie klikamy na zaawansowane ustawienia systemu. Wchodzimy do zakładki zaawansowane i odszukujemy sekcję wydajność. Klikamy na ustawienia. Tutaj wchodzimy do zakładki efekty wizualne. Klikamy na dopasuj dla uzyskania najlepszej wydajności. Jeśli na którejś opcji nam zależy, możemy ją sobie oczywiście włączyć. Teraz wchodzimy do ustawień. Najszybciej wchodząc w menu Start i klikając na ikonę koła zębatego. Klikamy na personalizacja. Po lewej stronie klikamy na kolory i odszukujemy efekty przezroczystości. Wyłączamy tę opcję. Cóż, od teraz system będzie wyglądał skromniej, ale słabsze sprzęty Wam podziękują. A teraz coś dla posiadaczy laptopów, a szczególnie tych, którzy grają na nich w gry. Ustawiamy tryb wysokiej wydajności. Wchodzimy w panel sterowania, a następnie w opcję zasilania. Tutaj zauważymy kilka trybów pracy. Standardowo Windows operuje na trybie zrównoważonym. Wystarczy kliknąć na wysoka wydajność. Na niektórych laptopach tryb wysokiej wydajności może być jednak niewidoczny. Wtedy najlepiej stworzyć nowy plan zasilania i z tego poziomu wybrać odpowiednią opcję. W tym samym oknie po lewej wybieramy Utwórz plan zasilania i klikamy na interesującą opcję. W naszym przypadku wysoka wydajność, który wykorzystamy w grach. Pójdźmy jednak o krok dalej i sprawdźmy kilka opcji. Klikamy na zmień ustawienia zasilania, a następnie na zmień zaawansowane ustawienia zasilania. Pojawia się nowe okno. Najpierw sprawdzamy magistrala PCI Express. Tu upewniamy się, że w trybie podłączony opcja jest wyłączona. Następnie przechodzimy do zarządzania energią procesora. W minimalny stan procesora ustawiamy około 70%, a w maksymalnym około 90-95%. W zasadach chłodzenia systemu w obu przypadkach ustawiamy aktywne. Pamiętajcie, żeby na tym trybie działać przy podłączonym kablu zasilającym, dlatego że potrzebuje dużo energii. Oczyszczanie dysku istnieje w Windowsie od zarania dziejów, ale od jakiegoś czasu w Windows 10 istnieje nowe, równie pożyteczne narzędzie. I równie proste. Wchodzimy w ustawienia i wybieramy system. Teraz po lewej klikamy na pamięć i pojawi nam się widok dysku C. Szukamy opcji pliki tymczasowe. System zacznie skanować dysk w poszukiwaniu zbędnych plików. Zaznaczamy pożądane opcje i czyścimy. Jest też folder windows.old, w którym po większych aktualizacjach przez 30 dni znajduje się stara wersja systemu, dzięki czemu można szybko do niej wrócić. Jeśli jednak wszystko działa dobrze, nie ma potrzeby go trzymać. Wykorzystamy wspomniane oczyszczenie dysku. Wpisujemy ją w wyszukiwarce Windows i wybieramy partycję systemową. Teraz czekamy na zakończenie skanowania. W nowym oknie klikamy na oczyść pliki systemowe. Ponownie wybieramy naszą partycję systemową. Zaznaczamy Windows Update, ale też inne niepotrzebne pliki.
Windows do stabilnego działania potrzebuje specjalnych serwisów i usług, które działają w tle. Niestety instalując programy dodajemy kolejne, które już niezbędne nie są, ale na szczęście możemy je wyłączyć.
Aby je wyłączyć, wciskamy Windows plus R i w polu uruchamianie wpisujemy msconfig. Wchodzimy do zakładki usługi i na dole okna zaznaczamy opcję ukryj wszystkie usługi firmy Microsoft. Te w większości są niezbędne do działania Windows. Teraz odznaczamy te pożądane. Tu jednak uważamy. Lepiej nie wyłączać usługi programu antywirusowego czy firm odpowiadających za nasze podzespoły, czyli na przykład Intela albo Nvidii. Może to zaburzyć działanie komputera. Indeksowanie w teorii ma pomagać szybciej wyszukiwać pliki na dysku, ale niestety nieco go obciąża. Warto je wyłączyć, bo wciąż będziemy mogli wyszukiwać pliki na dysku, ale na co dzień PC nie będzie obciążony. W tym celu wchodzimy w panel sterowania i klikamy na narzędzia administracyjne. Następnie klikamy na usługi. Odnajdujemy usługę Windows Search i teraz zmieniamy typ uruchomienia na wyłączony. Niżej klikamy zatrzymaj i na koniec OK. Od teraz komputer nie będzie już obciążony indeksowaniem. Na koniec jeszcze jedna opcja dla grających na laptopach. Jeśli mamy w swoim komputerze dedykowaną kartę graficzną i chcemy się upewnić, że komputer z niej korzysta, sprawdźmy to w Windowsie. Wchodzimy w ustawienia, a następnie w system i ekran. Zjeżdżamy w dół i odszukujemy ustawienia grafiki. W nowym oknie zaznaczamy aplikację klasyczna i przeglądaj. Teraz odszukujemy pliki exe z naszą grą. Klikamy na dodaną grę, potem opcję i zaznaczamy wysoka wydajność. Teraz będziemy mieć pewność, że gra wykorzystuje dedykowaną kartę graficzną.
Jak widzicie, nie jest to trudne. A jeśli mamy wśród naszych widzów bardziej zaawansowanych użytkowników, to możecie dać znać w komentarzach swoje ulubione sztuczki z Windowsa. Sam chętnie dowiem się jakichś nowych albo przypomnę sobie te najlepsze. Trzymajcie się w zdrowiu, na razie.